Proszę ojca, wybrałam taką scenerię w klasztorze, ponieważ będziemy rozmawiać o szatanie. Zapytam, jak należy rozumieć to, że szatan jest osobą?
Mówienie o szatanie to jest o tyle trudne, że mówi o rzeczach niesprawdzalnych bezpośrednio, tylko sprawdzalnych przez Pismo Święte i to, co powiedziane w Piśmie Świętym. Co Pismo Święte mówi o szatanie? A więc mówi, że to jest anioł upadły, że to jest bardzo wysoka hierarchia, yy, najwyższa hierarchia bytowa, aniołowie, czyste duchy. I Pismo Święte mówi, że część z tych czystych duchów zakochała się w sobie.
Zobaczyła swoją wielkość ogromną. To wszystko są też trochę hipotezy, nie do końca opracowane, ale są te wątki, że prawdopodobnie aniołom objawił, że Bóg złączy się ze stworzeniem przez człowieka. Objawił wcielenie Chrystusa. A więc i w tym nieuznaniu, prawda, Boga, który się wciela w człowieka, leżałoby nienawiść do człowieka i, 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 i całego rodzaju ludzkiego.
I dlatego tak nienawidzi człowieka szatan. Szatan posługuje się takimi narzędziami jak kłamstwo, seks i zbrodnia. Ludzie wiedzą o tym, wiedzą o jego istnieniu, a jednak lekceważą go. Dlaczego tak jest?
Szatan jest wprost widoczny. On się ujawnia w działaniu. Biorąc pod uwagę wielką ilość zła, która dzisiaj w świecie istnieje, i biorąc pod uwagę ludzką naturę, dwie sprawy się wiążą tutaj. Z jednej strony to zło dotyczy człowieka bytu rozumnego, prawda, osoby ludzkiej, i, a ludzka osoba jest osobą społeczną, nie pojedynczą, nie tak jak anioł. I dzisiaj to zło nie idzie tylko od wewnątrz, ale zło idzie przez cywilizację. Proszę zobaczyć, systemy zideologizowane, takie, które są antyludzkie, jak był komunizm. Rozerwanie rodziny, dręczenie człowieka, mordowanie ludzi, karmienie ich kłamstwem, zaprzeczanie istnieniu Boga, zamknięcie człowieka w doczesności.
Ale dlaczego wierzący, inteligenci, katolicy, wielokrotnie się z tym spotkałam, lekceważą istnienie diabła i wkładają go między bajki?
W jaki sposób można było bez udziału kogoś, właśnie to, co się nazywa szatanem, stworzyć takie systemy, które służą zabijaniu ludzi. Co dwudziesty wiek jest napełniony złem, ale tak, ludzie, którzy przebywali w tych strasznych warunkach, kopalniach y, syberyjskich, północnych, oni mieli, mówią, że jedyna rzecz, co ich ratowała, to modlitwa.
dwudziesty wiek zabił dwieście milionów ludzi przecież. I to był atak w ludzkie sumienia.
Ci wykonawcy bardzo zbulweryzowani i atakowali, przestać się modlić, rwali książeczkę nabożeństwa, różańce.
Relatywizm taki panujący dzisiaj wszechobecnie, ćwierć prawdy, który doprowadza do tego, że ćwierć prawdy, pół prawdy są traktowane jako całe prawdy. Czy można potraktować jako jedną z metod yy, diabła?
Zło, jeśli jest coś rzeczywistym złem, to ono ostatecznie jest jakoś spowodowane przez rozum znieprawiony. I to jest źródłem tego jest szatan. Chrystus nam powiedział, on o szatanie jest kłamcą.
Tak.
I ojcem kłamstwa. Dlaczego to w Kościele się tak nie, nie, nie nagłaśnia tej rzeczy? Bo były niebezpieczeństwa. Kościół ma doświadczenia wiekowe. Były herezje, które przyjmowały, że istnieje dwubóstwo. I dlatego, żeby nie stawiać na równi szatana z Bogiem, o nim się nie mówi, tylko stosuje się do słów Chrystusa, prawda, po uczynkach ich poznacie je.
Ale ja spotkałam jednego ze zmartwychwstańców, o którym chciałam porozmawiać o, o tym problemie i powiedział mi, żebym się tym nie zajmowała, dlatego że oni się zajmują sakramentami świętymi, żebym w ogóle o szatanie nie myślała. Zabronił mi w zasadzie myśleć o tym, a, a, ale przecież świadomość istnienia zła pod jakąś postacią pomaga człowiekowi w obronieniu się, przy, bronieniu się przed
Tutaj bardzo dużo może być naszych wyobrażeń, naszych
lęków.
lęków, naszych przeczuć.
Ale każdy doświadczył, doświadczył na własnej skórze na pewno, każdy człowiek fizycznego kontaktu z nim.
Mówię, obyśmy nie doświadczyli, tylko tyle mówię.
Ale ludzie twierdzą, że, że szatana nie ma, że zło tak naprawdę istnieje w człowieku. Że z niego się wywodzi, że tak naprawdę zło jest...
Nie, no zło, zło jest,
Czy, czy zło, zło, jakie człowiek czyni, zawsze pochodzi od diabła, czy, czy człowiek też bywa zły po, sam z siebie?
zawsze zło jest pewnym brakiem i ono płynie z niedoskonałości także naszej ludzkiej natury. I właśnie na tym złu naszym, na tej niedoskonałości ktoś może grać i popełniać realne, bardzo daleko posunięte uczynki zła.
Gdy ojca poznałam w czasie pierwszego naszego spotkania, padło z ojca ust takie stwierdzenie. Człowiek, który nie zajmuje się polityką, ten jest zbrodniarzem. Episkopat bardzo często podkreśla swoją apolityczność.
Apolityczność w sensie przynależności do poszczególnych partii. Bo yy, na...
Nie no, mówi, mówi, ja się do polityki nie mieszam, Kościół się nie miesza do polityki.
właśnie dlatego, że polityka <clears throat> mniej więcej już od czasu średniowiecza dokonuje się poprzez partie. I to jest pewien błąd.
Mhm.
To jest błąd, bo y, każdy człowiek jest tworem politycznym, czyli żyjącym społecznie w kontekście drugich ludzi. Od czasu mniej więcej średniowiecza, od czasów aweroizmu, gdy podkreślano wagę władzy jako nadrzędnej w stosunku do reszty ludzi. Właściwie dobro realizuje tylko władca, książę, a reszta to motłoch, któremu, który tylko podlega manipulacjom i działaniu władzy. Stąd wobec tego polityka jest pomaganie księciu, by on mógł skutecznie realizować swoje zamiary. I to jest błąd. I, a potem powstało, a to nie książę, od tego są y, pewne twory pomocne księciu czy pomocne władzy. Z początku były to pewne siły doradcze, a później polityczne. I te już kierowały się a priorycznymi pewnymi ideologiami. A więc powstały już pierwsze utopie. Utopie przeszły w socjalizm, w różne typy socjalizmu. Najpierw liberalizm, później socjalizm klasyczny, socjalizm nazistowski, socjalizm komunistyczny. Znowu wróciliśmy do liberalizmu.
Ale dzisiaj Kościół nie powinien zajmować się polityką, jak ojciec sądzi.
Polityką musi się każdy zajmować, Kościół musi, i Kościół się zajmuje polityką jako właśnie roztropnym realizowaniem wspólnego dobra.
I realizuje wspólne dobro? Roztropnie?
Powinien się realizować. To jest jego obowiązek, jak każde, każdego człowieka.
A jak, a jak to jest w rzeczywistości?
To proszę siebie zapytać, czy pani realizuje wspólne dobro.
Ja mówię o kościele hierarchicznym również.
Ale Kościół, Kościół jest, składa Kościołem Bożym, wy jesteście.
Ja wiem, że ja się składam y, z kościołem, tak, powszechnym, oczywiście.
Wy jesteście, o to chodzi, więc nie, nie odrzucajmy od siebie odpowiedzialności. Wszyscy uczestniczymy w tym.
Z tym, że za mnie mówi e, nie jeden biskup, że on jest apolityczny, polityką się nie zajmuje i on jako Kościół nie będzie się zajmował polityką.
Bo, no dobrze, Kościół nie realizuje utopii partyjnych.
Czym powinna być polityka jako dziedzina zajmująca się metodami rządzenia ludźmi?
Polityka jest dziełem moralności, musi być roztropna, a więc wzbogacona przez sztukę rządzenia. To nie jest tak rzecz prostą. Władca powinien wiedzieć, kto to jest człowiek, co to jest rodzina, jaka jest funkcja rodziny w stosunku do człowieka.
Metoda Machiavellego zalecająca obłudę, podstęp, fałsz i kłamstwo przy zdobywaniu i utrzymywaniu władzy jako sposób uprawiania polityki zrobiła karierę w dwudziestym wieku. W Polsce po latach uprawiania machiawelizmu zaczęła działać dodatkowo metoda ratunkowa. Gdzie się pali, tam gasimy. Gdzie jest sucho, podpalamy. Polityka stoi na improwizacji, doraźnych działaniach i mniemaniach poszczególnych polityków. Wszystko razem w dalszym ciągu podlewane jest machiawelicznym sosem i chciałabym zapytać, czy się mylę, ojcze profesorze.
Machiavelli uważał, że wszelka władza pochodzi z góry. A więc to władca organizuje państwo, to władca organizuje to, co się ma, ma służyć wszystkim i tak dalej. I dlatego pomniejszył, prawda, współudział Wszystkich, którzy podlegają władzy. I to było coś błędnego, to nie ulega wątpliwości. Dzisiaj koncepcja kultury chrześcijańskiej jest inna. Dobro jest organizowane od spodu, od poszczególnych ludzi, od każdego człowieka, który ma być dobrym, stworzyć dobrą rodzinę. Dobra rodzina ma stworzyć dobrych sąsiadów, dobrą gminę, dobry powiat, prawda? Gdzie się wyzwolą ludzie, którzy rzeczywiście chcą dobra, a nie tylko, którzy będą czerpali z góry jak najwięcej dla siebie do swojej kieszeni. To jest mylna i zła organizacja społeczna, w której my żyjemy niestety. I suma dóbr od dołu płynących, ona idzie ku górze, a nie to, że władca ma wszystko i rozdziela, jak się komu co podoba. To jest typowy bizantynizm właśnie. Łatwiej jest być na górze i komputerami rządzić. Taka jest informacja i tak wykonywać. I wtedy jest społeczeństwo czysto mechaniczne.
Właśnie politycy wyobrażają sobie dzisiaj, że wystarczy dobrze zorganizować aparat propagandowy i represyjny, aby społeczeństwo postępowało tak, jak sobie tego życzą.
Tak?
Jak przeciętnemu Polakowi wytłumaczyłby ojciec wpływ ideologii na, na jego życie i czym w istocie jest ideologiczne e, pranie mózgów?
Myśmy już to przeżyli w ideologii komunistycznej.
Ale jednak e, za, za, zaprosiliśmy do siebie nową ideologię, do swojego państwa, do narodu.
Tak, właśnie na tym polega, że ciągle jest ten mit, że społeczeństwo jest dziełem umowy społecznej, gdzie każdy zrzekł się swoich praw na rzecz swego reprezentanta. I ten reprezentant wziął moje prawa i nimi steruje. Ten reprezentant przedtem był król, ten Lewiatan wielki, a później Lewiatanem stał się Sejm czy parlament jakiś i ten Lewiatan już się nie liczy ze mną i z tymi ludźmi, bo a wyście zrezygnowali ze swoich praw, my w imieniu was rządzimy. I, a to jest wszystko nieprawda, bo nikt się nie zrzekał swoich praw, wszyscy chcą zachować swoje prawa. Twórcą dóbr jest konkretny człowiek, a nie jakiś bezosobowy rynek czy coś takiego. Odpowiedzialność za działalność płynie na osobę, a nie, a nie ma y, jakiegoś nieodpowiedzialnego, niewidzialnej ręki, prawda, która powoduje ubóstwo.
Władze P R L-owskie stosowały sforsowaną indoktrynację ideologiczną, wydając wielkie ilości ustaw.
Wydanie wielu praw powoduje to, że ludzie gubią się w prawach i że każde prawo można y, przemienić poprzez drugie prawo.
W wywiadzie udzielonym Teresie Torańskiej komunista Stefan Staszewski na pytanie, Czym jest komunizm w praktycznym wydaniu, odpowiedział, tu cytuję. Komunizm w praktycznym wydaniu jest władzą mniejszości nad większością, przebudową społeczną wbrew woli narodu, zmuszeniem do wyznawania oficjalnej doktryny jako jedynej słusznej i wszystkich obowiązującej, absolutnie nietolerancyjnym w stosunku do innych koncepcji społecznych, politycznych. Wreszcie komunizm oznacza pozbawienie wolności obywatelskich oraz odebranie ludziom możliwości decydowania o losie swoim i społeczeństwa, w którym żyją. Gdyby zamienić słowo komunizm na, globla- na globalizm, proszę posłuchać, wyglądałoby to tak.
No nie wiem, ale to, ale dobre, ale tak, no to tak, to
Globalizm jest władzą mniejszości nad ogromną większością, przebudową społeczną wbrew woli narodów, zmuszaniem do wyznawania oficjalnej doktryny jako jedyne, jedynie słusznej i wszystkich obowiązującej, absolutnie nietolerancyjnym w stosunku do innych koncepcji społecznych i politycznych.
na ogół.
Wreszcie, wbrew temu, co głosi globalistyczna, a w naszym przypadku wspólnoeuropejska propaganda, globalizm oznacza pozbawienie podstawowych wolności obywatelskich ludzi, odebranie im możliwości decydowania o swoim losie i losie narodu, w łonie którego żyją. Uczyniłam to porównanie, by zmodyfikowanym echem przywrócić hasło: widmo krąży nad światem, widmo globalizmu, aby przy tej okazji oskarżyć rządzących o nakładanie narodowi nowego jarzma.
No a więc jeśli to Staszewski powiedział o komunizmie, no to miał tego świadomość i doświadczenie i to nie, i to nie było chyba nie, niesłuszne. Chyba wydaje się, tak jak myśmy, przynajmniej ja jak przeżyłem, to chyba tak się komunizm wyrażał. A jeśli zamienić słowo komunizm na globalizm, no to dużo jest pokrewieństwa.
Prawda?
No pokrewieństwa jest dużo. No a krewni sobie służą wzajemnie.
To na pewno. Elity polityczne w Polsce rozpoczęły głębokie przemiany ustrojowe z, z pominięciem analiz skutków. Zwykły człowiek nie może pojąć, dlaczego po odzyskaniu niepodległości musi tonąć w biedzie, oglądając jednocześnie w mediach reklamowane przykłady nieuzasadnionego bogacenia się. Władysław Grabski tuż przed wojną, borykając się z problemem podniesienia upadającej złotówki, obejmując ministerialne stanowisko, zażyczył sobie, by wszyscy zagraniczni doradcy opuścili kraj. Czy nie od tego należałoby zacząć naprawę Rzeczpospolitej dziś? Ale jak, skoro Rzeczpospolitej praktycznie już nie ma, a jest władza służąca Brukseli, tak samo jak władza P R L-owska służyła Moskwie.
Jest rzeczą niewątpliwą, że mm, popełniono w tej reformie społecznej wielką szkodę narodową. Ta szkoda narodową widać w postaci biedy, w postaci braku pracy, w postaci zlikwidowania szeregu miejsc pracy. Przecież myślę, w Polsce nie było bezrobocia, a właśnie nawet komunistycznej. Wszyscy mieli pracę. Można mieć pewne duże pretensje, że rządzący Polską dobro wspólne całego narodu potraktowali jako Niestety swoją prywatną własność, którą sprzedali obcym, a ci obcy nie mają obowiązku dbania o, o kogoś poza sobą, prawda? Poz- rozwiązali miejsca pracy, posłali ludzi na bezrobocie. I sądzę, że w tym miejscu czeka jeszcze wielkie, wielkie przeżycie narodu, gdy trzeba jednak osądzić to wszystko będzie obiektywnie. Dlaczego tak się zrobiło? Kto się na tym wzbogacił?
Kogo ukarać?
Bo to wszystko było robione na górze w dużej jakiejś tajemnicy i w wielkim, wielkim wrzasku, że przechodzimy na nowe pozycje społeczne. W tej chwili doprowadzono do stanów, które grożą nawet społeczną rewolucją.
Słyszę złowieszcze szepty sowy. Mgła cienkim szalem świat osłania. Jawi się obraz księżycowy. Pustki, tęsknoty i czekania. Widzę, jak pod sierpniowym niebem niewolną Polskę lud podnosi. Jak w wieńku dzwonów szepcie modlitw ojczyzny niepodległość głosi. Widzę, jak idą pośród nocy w zwarte szeregi sam Bóg wierzy. Dodaje im aniołów mocy, skrzydlatych jeźdźców i rycerzy. We śnie się jawi Polska wielka, Polska, co nigdy na kolanach. Polska potężna, niepodległa, Polska prawdziwie zmartwychwstała. Zmienia się obraz w sennych marach. Słyszę bolesny szloch pokoleń i widzę rany na sztandarach, krew przelewaną, rozpacz, boleść.
Już sztandar położono w grobie. Nikt się do niego nie chce przyznać. Spłowiały napis ziemia skryła. Tu poległ honor, Bóg, ojczyzna.
Zmieniają kanapy partyjne. Przedtem byli w jednym pokoju, na jednej kanapie i ci sami przychodzą na drugą kanapę i mówią, krytykują tamtą kanapę. A więc i uważają, że wszyscy ludzie są kompletnie idiotami, będą tylko słuchali to, co telewizja powie. To oczywiście, że tak jest. W dużej mierze telewizja oducza myślenia, bo to jest jej też zadanie. Zacznie, prawda, brakować chleba, gdy brakuje pieniędzy na zapłacenie za wodę, zapłacenie za ogrzewanie. Budzi się u nich rozum. Co się stało? Dlaczego? Przedtem było, a teraz nie ma? A miało być lepiej, a jest gorzej. Trzeba pociągnąć do odpowiedzialności tych, którzy spowodowali zło.
Może Polską, błędem Polski jest to, że właśnie nigdy nie karała ludzi, którzy byli odpowiedzialni za, za taki stan rzeczy.
Princeps legibus solutus. Władca jest nieodpowiedzialny i niezwiązany prawem. Im bliżej ktoś władzy, tym mniej odpowiedzialny. I to widzimy.
Proszę ojca, po, e, Stanisław Wyspiański powiedział: róbmy coś, co by od nas zależało, zważywszy, że dzieje się tak wiele, co nie zależy od nikogo. Czy coś, cokolwiek dzisiaj w naszej Polsce zależy od nas?
Trzeba zrobić taki ustrój, gdzie będą sądy sprawiedliwe, słuchały, słuchały rzeczywistości, a nie nakazów partyjnych, gdzie będzie władza służyła człowiekowi, bo on będzie wierzył, jeśli nie będzie służył człowiekowi, to będzie odwołany. W dużej mierze rzadko władza dzisiaj służy człowiekowi i dlatego to będzie ciągle powodowało niepokoje. A niepokoje kończą się rewolucją.
No, na której korzystają zawsze ci sami.
Głowy poleciały wiele w Paryżu za czasów Robespierre'a i Dantona.
Ale akurat nie w Polsce. Mówimy o, o tym, że w Polsce...
W Polsce też za czasów Kilińskiego wieszano.
<laughs> Tak, a może byśmy wrócili do tych czasów?
Sprawiedliwość społeczna i odpowiedzialność musi zaistnieć.